Cześć wszystkim! Zastanawialiście się kiedyś, co milionerzy robią rano, co ich wyróżnia? Ich poranne rutyny to precyzyjnie dostrojone maszyny sukcesu. Gotowi ukraść kilka sekretów milionerów? No to zaczynamy. Po pierwsze, zimny prysznic. Zapomnijcie o porannej kawie. Tony Robbins, multimilioner i mówca motywacyjny, przysięga na niego. Badania pokazują, że 30-sekundowy zimny prysznic może zwiększyć poziom dopaminy o 250%. To jak naturalny zastrzyk adrenaliny. Ciekawi? Jutro przetestuję i podzielę się wynikami. Bądźcie czujni. Po drugie, dziennik wdzięczności. Arianna Huffington, założycielka Huffington Post, zaczyna dzień od zapisania 3 rzeczy, za które jest wdzięczna. Badania pokazują, że ta praktyka może obniżyć poziom kortyzolu o 23% i zwiększyć koncentrację. A teraz polski akcent. 40% polskich startupowców robi to, popijając kawę kuloodporną. Tłuszcz plus kofeina równa się laserowa koncentracja. Spróbujecie? Po trzecie, cichy spacer. Mark Zuckerberg zaczyna dzień od spaceru bez telefonu. Badania pokazują, że 20 minut na łonie natury może zwiększyć kreatywność o 50%. Polska inwestorka Katarzyna Dąbrowska idzie o krok dalej. Spaceruje boso. Takie uziemienie redukuje stany zapalne o 15%, co potwierdzają testy przeprowadzone w Poznaniu. Chcecie zobaczyć, jak to zmierzę w kolejnym odcinku? Podsumujmy ich harmonogramy. Bierzcie i testujcie. Tony Robbins, 5.00 zimny prysznic, 5.30 wizualizacja celów, 6.00 trening, polska wersja, CEO Anna Kowal, 5.15 prysznic, 5.45 afirmacje, 6.30 yoga. Arianna Huffington, 6.00 dziennik wdzięczności, 6.20 medytacja, 7.00 zielona herbata. A w Polsce bloger Marek Zieliński, 6.00 dziennik, 6.30 kawa kuloodporna, 7.00 planowanie. Mark Zuckerberg, 5.30 spacer, 6.00 analiza danych, 7.00 śniadanie. Polski twist, inwestor Piotr Laskowski, 5.45 spacer boso po parku, 6.15 raporty, 7.00 owsianka z cynamonem. Milionerzy nie mają magii, mają naukę. Wybierzcie jeden rytuał, wypróbujcie go przez 7 dni i dajcie znać w komentarzach, co się u was zmieniło. Subskrybujcie, bo w kolejnym odcinku sprawdzę, jak zimny prysznic wpływa na mój mózg. Dane na żywo. Do zobaczenia.